Myśli osoby ukochanej. Co ta osoba teraz o Was myśli, czyli wróżba z kart Tarota. Myślcie o osobie ukochanej, niezależnie od płci, czy kobieta, czy mężczyzna. Witam Was serdecznie, kochani subskrybenci, słuchacze, widzowie na moim kanale Tarot Online. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, bądź aktywny, bądź aktywna. Cieszę się, że jesteście, dziękuję Wam serdecznie. Kochani, zapraszam Was na wróżby indywidualne. Napiszcie mi e-maila, mój adres e-mailowy znajdziecie oczywiście tutaj na kanale i umówię się z Wami za jeden lub dwa dni od razu na wróżbę indywidualną. Zapraszam serdecznie. I teraz, kochani, co myśli Wasza osoba ukochana? Mamy pięć monet, kapłana czy papieża, rycerz kielichów i cesarzowa. Oraz w przełożeniu mamy u, cztery miecze, czyli <laughs> bardzo intensywnie myśli, kochanie, ta osoba ukochana o Tobie, ponieważ no cztery miecze to akurat jest właśnie karta spokoju, ciszy, przemyśleń, wycofania się, by coś przemyśleć na nowo, przeanalizować, zastanowić się, wycofać się jakby tutaj, widzicie, od codziennych spraw i przemyśleć to, co jest najważniejsze. No jest tutaj też blokada, tak? Są, znaczy cztery miecze to blokady, które są, być może nie macie kontaktu, no ale potrzeba tutaj odpoczynku i regeneracji, by poukładać sobie racjonalnie swoje sprawy, swoje plany, czy jakieś swoje kroki, tak? Jeśli tutaj jest na przykład problem w relacji, nie wiadomo co dalej, urwany kontakt, zablokowany, tak? To oczywiście ta osoba myśli, no <laughs> mamy tutaj co myśli, no to, że myśli, to już jest od razu, od razu w przełożeniu, tak? Dobrze. Pięć monet, no poczucie straty, osamotnienia, tak? Nędza. Nędza oczywiście być może też niedostatek finansowy, nędza finansowa, ale również nędza może to być emocjonalna, tak? Psychiczna, mentalna, opustoszenie, tak? Strata jakiejś osoby. Też oczywiście być może tam mm, takie sprawy jak mm, strata pracy, czy strata dobrej posady, dobrego zarobku, oczywiście tutaj też wchodzi jak najbardziej pod uwagę, ale jeśli chodzi o sprawy emocjonalne, no to kochani, kryzys, tak? Duży kryzys i mm, czujecie się osamotnieni, zostawieni, jakby niekochani, czujecie się niepewnie w tej sytuacji, czujecie się porzuceni, No i czujecie też być może wyższość partnera nad Wami, czy pod względem finansowym, czy mentalnym, nie wiem, wykształcenie i tak dalej, status, tak? Kochani, pięć monet to yy, jakiś bardzo duży, znaczy bardzo duży kryzys wewnętrzny również, poczucie totalnej jakby plajty, tak? Totalnej straty, strata być może też wszystkiego, tak? Dokładnie, bo tu jest już nędza taka maksymalna i mm, no, jest to osoba na pewno w niedostatku. Także, mm, ale przy papieżu, przy kapłanie już mamy wiarę, tak? Przypuśćmy, mamy również wiarę w Boga, oczywiście wiarę w to, że wszechświat, że Bóg, opatrzność Boża czuwa i że wszystko się poprawi, będzie lepiej. No i oczywiście jest duża nadzieja, tak, na uregulowanie tych spraw, że te sprawy się jeszcze ułożą, że Bóg jeszcze nie opuścił, tak, pomimo że wszyscy być może inni opuścili tą osobę, ale Bóg jeszcze jest z nim, opatrzność Boża czuwa i jakby tutaj jest ta osoba też wierna sobie, swoim ideom, swoim regułom, pryncypiom i no wierzy, że jeszcze będzie dobrze. Być może się modli też, być może właśnie zwraca się tutaj, medytuje, afirmuje. No i rycerz kielichów. Tu chodzi o sprawy emocjonalne, o, o to, że ta osoba jeszcze chce zawalczyć o miłość, o, o związek, o relacje. Idzie z tym kielichem tutaj, tak, czyli ten kielich, no tak, widzicie, dostojnie tutaj, tak, trzyma i chce walczyć o tą miłość, o ten kielich, o tą emocjonalność, romantyczną relację. No i widzimy tutaj biały koń, czyli wygrana też nadzieja i no miłość, harmonia, tak, przynależność, radość znowu, szczęśliwy, żeby być szczęśliwym, żeby to szczęście wróciło, tak, żeby harmonia też wróciła, żeby wróciła ta piękna, romantyczna, emocjonalna, pozytywna faza znowu. Ta osoba chce o to zawalczyć, czyli chce zawalczyć o miłość, o romantyczne jakieś tutaj jeszcze właśnie związki czy związek. No i mamy cesarzową, czyli tutaj zawalczyć chcę o tą cesarzową, tak? Mamy kontekst, więc y, tutaj cesarzowa, która jest piękna, urocza, powabna, matka, dobra opiekunka, żona. I tutaj chce ten rycerz o tą cesarzową, piękną kobietę zawalczyć, tak? Czyli myśli o tej kobiecie, no bo mieliśmy tutaj, przypominam, poczucie opustoszenia, straty tej cesarzowej i poczucie tutaj no, przeanalizowania spraw, tak, co zrobić. Więc tak, mamy tutaj bardzo intensywne myśli, no i y, też smutek, dużo smutku, ale również dużo nadziei, tak, na, na zdobycie jeszcze, jako rycerz tutaj, tak, bojowo do celu, by zdobyć tą szansę u tej cesarzowej. Więc kochani, też karta ślubu być może, która gdzieś w myślach u tej osoby jest, no bo przecież karta kapłana, no to też jest oczywiście karta ślubu, błogosławieństwa Bożego. Także być może myśli tutaj ta osoba, pomimo że to się wszystko skomplikowało, rozdzieliło, tak, umarła, ale pomimo to myśli ta osoba, że ta cesarzowa byłaby wspaniałą żoną, partnerką, matką, nawet i do ołtarza, tak, osobą odpowiednią. Więc ta osoba dlatego chce zawalczyć. Takie są myśli tutaj osoby ukochanej, o której myślicie. Także życzę Wam, żeby się to pozytywnie wszystko rozwiązało i potoczyło. Oczywiście zapraszam, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie i zapraszam Was na wróżby indywidualne. Do usłyszenia już wkrótce.